Czy Jezus nie mógł sobie sam poradzić ze zbawieniem świata? Po co byli mu ci wszyscy uczniowie i pomocnicy, których powoływał? Czy okazuje się, że Jezus nie był samowystarczalny, czy może to był tylko jakiś PR? O tym wszystkim postaramy się porozmawiać dzisiaj w odcinku Spragnieni Słowa. W dzisiejszej Ewangelii mamy mowę o Janie Chrzcicielu, który nazywa Jezusa w bardzo specyficzny sposób. Posłuchajcie proszę. Jan stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: oto baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Nie wiem, kochani, jak wy, ale gdyby ktoś o mnie powiedział, że jestem barankiem, nawet Bożym, to nie wiem, jakbym zareagował. Skąd akurat takie określenie i skąd taka reakcja uczniów? Jan Chrzciciel to bardzo specyficzna postać całego Nowego Testamentu. To znaczy, z jednej strony jest on określany jako taki trochę dziwak, który zachowuje się w specyficzny sposób, mieszka na odludziu, je dosyć oryginalną kuchnię i ubiera się w dość specyficzną garderobę, ale w tym wszystkim Jan używa bardzo często w stosunku do Jezusa, przynajmniej tak nam zanotowali ewangeliści, takiego symbolicznego języka, którego myślę, że my dzisiaj z perspektywy 2000 lat już nie do końca rozumiemy. Na pewno każdy z nas słyszał taką Ewangelię, gdy faryzeusze pytają Jana Chrzciciela, kim ty jesteś? Czy jesteś Mesjaszem, czy Eliaszem, czy prorokiem? On mówi, że nie. To kim jesteś? Jan mówi o sobie, ja jestem głosem wołającego na pustyni. To była pierwsza symboliczne określenie, które mówiło, myślę, dużo więcej niż my dzisiaj rozumiemy. Kochani, zobaczcie, że głos to narzędzie, które samo w sobie nie ma wartości. Głos to jest narzędzie, które pozwala słowu dotrzeć dalej, ale sam głos nie niesie ze sobą treści. Jan, określając siebie w ten sposób, jakby mówi, że ja jestem tylko narzędziem, dzięki któremu Jezus ma iść dalej. Dlaczego Jezus? Bo dobrze znamy początek Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo i później Słowo stało się ciałem. Tym Słowem, który niesie Jan, jest Jezus. Dlatego to określenie dla Żydów było jasne. Jan chce być narzędziem dla tego, który ma przyjść, dla tego, który ma zbawić świat, dla Syna Bożego. To była zapowiedź na początku jeszcze nie wskazująca, o kim konkretnie Jan mówił. Jezus nie był jeszcze znany. Później drugie określenie, Jan mówi o tym, że ja nie jestem godzien jemu, temu Mesjaszowi, rozwiązać rzemyk u sandała.
Wyczuwamy intuicyjnie, że chodzi tu o jakiś rodzaj pokory, ale było też w tym coś więcej. W takim święcie żydowskim Jom Kippur to było takie święto, które polegało na pokutowaniu. Często wtedy Żydzi zdejmowali buty, zdejmowali swoje sandały na znak swojej grzeszności, swojej pokuty, przebłagania za swoje grzechy. Jan, mówiąc o tym, że on nie jest godzien rozwiązać rzemyka u sandała Mesjasza, wskazuje nie tylko na pokorę, ale wskazuje na to, że ten Mesjasz nie będzie musiał ściągać sandałów w Jom Kippur, dlatego że nie ma grzechu. Zobaczcie, to jest drugi moment. Pierwszy to Jan określa siebie jako to narzędzie, które ma pozwolić Mesjaszowi iść dalej. Drugi, który mówi o tym, że ten Mesjasz będzie bez grzechu. I dzisiaj mamy moment trzeciego ciekawego określenia, które używa Jan. Oto baranek Boży. Do czasów Jezusa, jeżeli chciało się złożyć ofiarę Bogu, składało się między innymi baranka na ołtarzu, który miał być ofiarą, przebłaganiem, miał być darem złożonym Bogu. Od momentów Jezusa i od Jego śmierci na krzyżu nie składamy już baranka na ołtarzu, ale na ołtarzu kładziemy chleb, który staje się ciałem Jezusa Chrystusa. To Jezus staje się tym barankiem. Dzisiejszym słowem Jan wskazuje swoim uczniom, to jest ten, o którym wam mówiłem, to jest ten, dla którego chcę być głosem, to jest ten, który jest bez grzechu i to jest ten, który zbawi świat. Dlatego jego uczniowie zostawiają wszystko i bez słowa idą za Jezusem, ponieważ wszyscy na Niego wyczekiwali. Pytanie, czy my wyczekujemy na Jezusa, który coś ma w naszym życiu zmienić? Czy po prostu w naszym życiu jest, ma swoje miejsce, jest taką ładną ozdobą, którą czasem się chwalimy innym?
Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i minie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska Królowa, witaj Panno nad Panny, Gwiazdo Porankowa, zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, śpiesz się zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny, od wieków swojemu, za matkę obrał słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i nieba ogniste, i powietrze i wody stworzył przezroczyste. Ciebie, oblubienicę, przyozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie.
Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko.
I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.